Gdzie Doss? To nie służy nikomu. Na pewno nie tak chciałem służyć. Nie wiem, jak chciałeś służyć. Ale tu chodzi o życie tych chłopaków. I twoje, synu. Daj sobie spokój. Ubierz się i odprowadzę cię. W porządku, Doss. To żaden wstyd. Chodźmy. Mam dzisiaj wartę. Rano jestem w kuchni, więc... Nie mogę. Rozumiem. Szeregowy Doss, możecie zidentyfikować sprawców pobicia? Nie. Nie wiesz, kto cię zaatakował? Nie mówiłem o żadnym ataku. To co do cholery się stało? Sam się stłukłeś przez sen? Mam twardy sen.